Jak zdobyłem pierwszego klienta dzięki gościnie w niszowym podcaście. Zgłosiłem się do prowadzącego z krótką propozycją odcinka o konkretnym problemie w mojej branży i obiecałem praktyczne wskazówki bez lania wody. W audycji opowiedziałem case z anonimowym projektem, rozłożyłem proces na proste kroki, a na końcu zaprosiłem słuchaczy na bezpłatną konsultację przez prosty formularz na stronie. Landing był ultra prosty. Konkretny nagłówek, krótki formularz, jasno określony zakres rozmowy i dostępne terminy, zero wodolejstwa. Po emisji skrzynka szybko się zapełniła. W kolejnych dniach odbyłem serię rozmów i domknąłem płatne zlecenie z idealnym klientem. Klucz to wybór wąskiego tematu, jasne wezwanie do działania i frustrujący problem, który rozwiązujesz od ręki, bo wtedy podcast działa jak precyzyjna reklama bez budżetu.